Inflacja, podatek, którego nikt ci nie ogłosił. Z podatkami jest przynajmniej tyle uczciwości, że ktoś musi je uchwalić, podpisać i ogłosić. Inflacja nie potrzebuje tego całego ceremoniału. Ona po prostu przychodzi i robi dokładnie to samo. Zabiera ci pieniądze. Codziennie, miesiąc po miesiącu. Bez ustawy, bez głosowania. Cicho, skutecznie i bez śladu na twoim picie. To realny spadek wartości twojej pensji, twoich oszczędności, twoich marzeń o odkładaniu na czarną godzinę. Nawet jeśli dostaniesz podwyżkę, nie ciesz się zbyt szybko, bo zanim ta podwyżka trafia na twoje konto, ceny w sklepie już dawno odjechały. I choć nominalnie masz więcej, realnie nie masz nic. Inflacja to złoty interes dla państwa, bo wraz z wyższymi cenami rośnie VAT, bo wraz z wyższymi wypłatami, nawet pozornie, rośnie podatek dochodowy. Tak działa podatek inflacyjny. Nikt ci go nie pokaże w rozliczeniu rocznym, ale odczuwa go każdy, czy to w rachunkach za prąd, czy w opłacie za przedszkole. To nie jest teoria spiskowa, to jest system.